Że to początek.
Początek, początek czegoś nowego, początek nowej historii, może historii w Sierpca i moim gościem jest, to znaczy ja jestem gościem, bo przyszedłem do Arka, żeby nagrać dla was wywiad. Arek zajmuje się już od wielu lat muzyką. Cześć, Arek.
<laughs> Witam bardzo serdecznie. Pozdrawiam.
Arku, powiedz mi, czemu akurat ten gatunek muzyki?
Hmm, no ten, no ogólnie przymierzałem się na początku do, do disco polo, ale było to dla mnie trochę zbyt bardzo, zbyt bardzo kreatywne i przerosło mnie, także <laughs> wybrałem rap.
Ale stwierdziłeś, że disco polo jest zbyt bardzo kreatywne. Myślisz, że muzyka rapowa jest prostsza do tworzenia?
Oczywiście to był taki akt y, ironii tutaj z mojej strony, którym lubię często sobie szepnąć zarówno w muzyce, jak i na co dzień podczas rozmowy. Także zdecydowanie nie, zdecydowanie nie, po prostu. E, zajarałem się rapem w gimnazjum od artysty zwanego O S T R. Kawałkiem Ja tu tylko sprzątam, do dziś mam problemy z tym w domu, ale na przykład polecam album, jak i całą twórczość. No i od słuchacza do, do twórcy, chociaż takiego amatorskiego, jak widzisz do dziś, pomimo paru lat doświadczeń, yy, nie stworzyłem jeszcze całego numeru nigdy w sumie, nie?
Ale powiedz mi, no O S T R wypuścił ostatnio now-, nowe kawałki, czy je słyszałeś?
Tango, orkiestra gra tango. Nie, nie, nie obczaiłem całego albumu, ale fajny ogólnie, przenosi nas e, chyba w lata dwudzieste.
Czyli mówisz, że identyfikujesz się z tym artystą
O, idzie nawet. E, niestety bardzo uwierało mnie, uwierały mnie opinie, że na przykład e, kogoś kopiuję albo coś. E, mimowolnie, zobacz, jest tyle artystów, że e, coś na pewno zawsze może coś przypominać. Jak słuchasz czegoś często, to też e, automatycznie gdzieś w podświadomości możesz się tym e, sugerować. Skończyliśmy chyba, z tego co pamiętam,
na motywie muzyki O S T R.
na motywie muzyki O S T R-a, jak i też e, ktoś tam mi zarzucił, nawet nie jedna osoba, ej, no to jesteś jak O S T R. Niektórzy mówili, że o, że spoko, inni uważali, że na przykład ja kopiuję to, tak?
Mhm.
Ale zauważmy, ta kultura powstała wiele, wiele lat temu, jeszcze zanim się narodziliśmy, tak?
Mhm.
To wszystko zawsze miał beat, dość klasyczny, zawsze w tempie mniej więcej dziewięćdziesiąt B P M.
Mhm.
I to czarnoskórzy ludzie zaczęli to yy, nagrywać taką muzykę. A my na podobę tego później to tworzyliśmy i później to są tylko zawsze jakieś odłamy, korzenie, tak? Trzeba to pamiętać.
Mhm.
I na przykład Musiało minąć sporo czasu, abym po prostu odnalazł swój styl, taki uwolnił się. Przestałem, o, właśnie przestałem słuchać e, muzyki już tak intensywnie, kiedy zacząłem tworzyć, żeby właśnie podświadomie gdzieś tam e, nie opierać się na, na wzorcach ogólnie, na swoich jakichś tam też idolach młodzieńczych, nie?
Bo mi na przykład z raperów, naj... oczywiście ja lubię Ostrego, ale najbardziej z raperów podoba mi się Szat Akrobata.
Trzeci wymiar.
Mhm.
Czyż nie? No dobry zespół, kurczę, no nieszablonowy i odstaje dużo od sceny na pewno. Pod względem flow i, i w ogóle stylu. Jak najbardziej, no każdy, każdy ma to co lubi. Ja na przykład bardziej teraz dzisiaj wolę znowu sięgać do, do lat dziewięćdziesiątych, znowu Wu-Tang Clan mi brzmi albo Gang Starr, nie? Gdzie na przykład wtedy dzisiaj nawija, że Guru nie był taki wcale zajebisty, jak tam się słuchaczom wydaje, zarzucając mu korzystanie z jakichś tam substancji nielegalnych i tak dalej, ale tutaj chodzi tylko o muzykę, tak?
Znaczy wiesz, nie będziemy nikogo oceniać pod tym względem, co, co robi w swoim życiu, czy co się wydarzyło, tylko chodzi nam o całokształt jego, jego twórczości, tak? Bo my nie wchodzimy z, z butami w czyjeś życie. O każdym można powiedzieć coś negatywnego, więc chciałbym, żebyśmy się bardziej skupili na, na muzyce, nie?
Tak, my, my nie wchodzimy z butami w czyjeś życie, natomiast muzyka, moim zdaniem, zwłaszcza rap, powinna wprowadzać słuchacza niejako wejść w nasze buty, ogólnie delikatnie rzecz biorąc, powinna odzwierciedlać nasze życie. Nie powinna, nie powinno być to czymś, czymś jakby obok, zupełnie zróżnicowanym od tego, jak ono wygląda naprawdę, wiesz, powin-, powinno oddawać. Wiadomo, że nie jeden do jednego, bo tak się nie da chyba, dziękuję, dziękuję. Aczkolwiek powinniśmy dążyć do tego, ażeby muzyka była nami samymi, moim zdaniem.
No dobrze, czy, czy według ciebie to, to, co stworzyłeś, czy jesteś na etapie tworzenia, w takim razie odzwierciedla ciebie?
No. Tak, jak najbardziej. Ja nie filtruję, nie filtruję emocji, nie filtruję, nie skreślam często też wersów, piszę coś i nie skreślam tego, wiesz. Raczej wypływa to z mojego wnętrza i może dlatego nie jest też tak zorganizowane, iż po prostu kiedy nie mam, kiedy nie czuję siebie, to tego nie robię po prostu dalej, tak?
Ja słuchając rapu dzisiaj niektórych raperów często filtruję, często raperzy mi się ich może nie tyle styl, co pomysł, co, co nawet głos nie przypada mi do gustu, ale to jest moja opinia i tylko moja. Natomiast ja dzisiaj twierdzę, że niektórzy raperzy to są współcześni poeci. Zgodzi się ze mną? W tym na, w tym na przykład Szat Akrobata?
Jak najbardziej, tak. Współcześni poeci, no jeśli chodzi nawet o... Jeśli byśmy to porównali do, do pisarzy wierszy, które jeszcze kiedyś w szkole, z dawnych lat, sto lat temu, <laughs> no nie no, nie, aż tak starzy nie jesteśmy jeszcze, ale gdy chodziliśmy do szkoły i na języku polskim interpretowaliśmy wiersze, często tam na przykład były rymy podwójne i jak najbardziej to było pisane rytmicznie. Kiedy może ci artyści, kiedyś, ci pisarze, kiedy mieliby jeszcze beatmakerów, to może lite- e, literatura cała brzmiałaby zupełnie dzisiaj w podobny sposób, co ta współczesna akurat. To jest, to jest nasza współczesna literatura, można powiedzieć, że tak, no. Zaryzykowałbym takie stwierdzenie, że może kiedyś w szkołach e, nie będziemy inter- interpretować wierszów, e, nie wiem, kurczę, Kochanowskiego czy kogoś tam. Szczerze za bardzo nie jestem oczytany w tych wierszach. A może będziemy na przykład interpretować e, utwory muzyków, nawet hip-hopowych może, bo chyba ona jest najbardziej e, bogata w treści.
A gdybym powiedział ci taką rzecz, czy nie uważasz, że dzisiaj niektórzy raperzy poszli za bardzo w komercję? Ja już nie mówię, że, że wszyscy, ale jest dużo takich postaci, nie wymieniajmy też kto, ale tak ogólnie.
E, komercja jak najbardziej jest przy muzyce, z tym, że hmm, jest tak, że wielu raperów, których ja bardzo szanuję za twórczość i zaczynali oni gdzieś tak po dwutysięcznym roku i tworzą to do dzisiaj. I gdy po paru latach na przykład e, stali się sławni i zaczęli zarabiać na tym mega pieniądze, nie? Także to, to przyniosło im pieniądze po prostu po czasie, ale z pasji, a nie było tworzone na pewno dlatego, tylko po prostu po czasie ktoś to, świat to docenił, świat słuchaczy to docenił i zaczęli na tym zarabiać, tak? I, ale szacunek dla tych, którzy nie zmienili swojego podejścia do tego i dalej to robią po prostu, a że nagle im przynosi to monety, to, to czemu nie, tak? Chociaż dzisiaj też młodzież robi to, wychodzi już z założenia, zaczynając, żeby zarabiać jakieś pieniądze, traktując to jako pracę. Myślę, że tamci pierwotni artyści nigdy nie robili to dla zajawki, z pasji, nie zakładali, że, że będą pieniądze z tego, wiesz.
To czy wiesz, moim zdaniem my wszyscy nie zakładaliśmy, jak rozwinął się social media, jak rozwinie się internet, jak rozwinie się rynek. Nikt tego nie był w stanie przewidzieć. Kiedyś były płyty C D, którą kupiłeś albo nie, a dzisiaj muzyka dociera do nas zewsząd, nie? To jest taka prawda, że nie trzeba kupywać oryginalnej płyty, żeby posłuchać swojego ulubionego rapera, nie? Bo jeżeli ty nie płacisz, to zapłaci mu YouTube, tak? W postaci wyświetlą się ewentualnie reklamy, czy Nie wiem na jakiej zasadzie, czy może subskrypcje, o, też są, też są płatne. Natomiast dostajesz niby coś za darmo, ale płaci dostawca, tak?
Czyli artysta mówi, jak mi, jak mi nie kupisz albumu, to i tak na tym zyskam, jak mnie tutaj podsłuchujesz gdzieś, jak najbardziej.
Dokładnie, wiesz, bo nie opłaca się już dzisiaj ściągać muzyki z internetu, te czasy po prostu minęły, nie? Ta, ta torrentowa po prostu, wiesz, no nie oszukujmy się, kradzież. Może ja zacznę, czym jest dla mnie rap, bo posłuchaj, bardzo cenię na przykład sobie także rapera H D, który dużo w życiu przeszedł po prostu i w swoim przekazie jest no mega autentyczny, tak? Nie ukrywa nic, tylko opowiada o swoim życiu, które kolorowo, kolorowe po prostu yy, nie było i on zmierzał
To jest to. I którego nie kolorował na swoich trackach.
i on zmierzał do tego, żeby przekazać przekaz.
Chyba.
Ja myślę, że on był z daleka od, wiadomo, że może, bardzo możliwe, że chciał także na tym zarobić, yy, bo mu się to należało, ale był szczery w przekazie, nie ukrywał do tego i nie byłbym tak szczerze pewien, czy zależało mu tylko na sprzedaży. Myślę, że chciał dotrzeć do młodych ludzi i w pewnym części, w pewnym sensie ich ostrzec przed tym życiem, no takim, takim na marginesie, nie?
No, ja na przykład tutaj chciałbym właśnie skłonić nas wszystkich do tego, aby zapytać się, zapytać się samych siebie, już niekoniecznie ich, dlaczego my tworzymy taką muzykę. Widzisz, to jest chyba taka cecha chęci dzielenia się z kimś, pokazania swojego życia, nie wiem, chęci podzielenia się. Yy, dlaczego tak jest? Widzisz, introwertycy też tworzą muzykę, to nie tylko ekstrawertycy, ale po prostu tu chodzi o to po prostu, że niektórzy chcą to przelać gdzieś i podzielić się z tym yy, szerzej, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, wiesz, teraz naprawdę. Zwłaszcza taki Hada, no już się go nie zapytamy o to na przykład. Ale widzisz, po prostu... Ach, kurwa, sorry.
No, także, <laughs> także za, zacięła się płyta, my to odpowiednio wypikujemy, żeby to się nadawało.
<laughs> Zacięła, zacięła się płyta. Niechaj tak będzie.
Tak, niechaj tak będzie. Czyli kończymy, tak? Już mamy piętnaście.
Jedna miłość, muzyka, jedna miłość.
Czy będziesz dalej tworzył?
Tak, ostatnio robię to coraz częściej, no.
Sprawia ci to przyjemność, satysfakcję?
Staram się poprawić jakość. Yy, a jeśli chodzi o sam proces tworzenia, to wracam z pracy po drugiej zmianie, na przykład jest noc, mam iść spać.
Leci nagle jakiś beat w tle. Ja wstaję, mam jakiś pomysł, eureka i po prostu chcąc, nie chcąc, siadam, odpalam Fruity Loopsa i, i nawijam, bo wersy same płyną po prostu. Pod, może pozwalają zasnąć, wiesz, wylać z siebie te emocje i, i iść spać, nie?
Dziękuję Ci bardzo, Arku, że zgodziłeś się na ten wywiad. Ja Ci udostępnię wersję tekstową oraz przerobione, wypikowane do... i wtedy porozmawiamy nad ewentualną publikacją, prawda?
Tak, również bardzo Ci dziękuję i przepraszam, bo obudziłeś mnie, <laughs> ogólnie spałem sobie i taki trochę wyrwany z kontekstu jestem, ale dla mnie to nowe doświadczenie i spoko, spoko całkiem. Może, może...
No. Także kończymy, dziękujemy za uwagę. To był Arek. Arek jest początkującym raperem. Mo- mogę powiedzieć początkującym, no nie początkującym.
Nie, znaczy no, ja jestem spawaczem, nie?
Spawa- spawaczem, no ale zajmuje się muzyką.
Spawaczem jestem, łączę to. Łączę to raczej.
Można też powiedzieć, że no, no jesteś po części raperem, może nieoficjalnym.
Bardziej... Muzyka zajmuje się mną, że tak powiem.
Okej, dobra, hej.